Dziękuję. Pytanie zadaje pani poseł Zdzisława Janowska, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Prezesie. Na początku składam serdeczne gratulacje. Jest to rzetelny raport, jak każdego roku. Cieszę się, że zamach na instytucję kierowaną przez pana został zatrzymany. Na niezależność tej instytucji. Pamiętam tutaj nasze dyskusje, nasze kłótnie. Brakuje nam reprezentanta pana Sekuły, który proponował niezwykłe rzeczy, a mianowicie wprowadzenie kontroli do Urzędu Kontroli. Zatrzymaliśmy to i mamy kolejny rzetelny raport obnażający słabość państwa. Pana działania, pana instytucji dowodzą, że jesteśmy niezwykle patologiczni w bardzo wielu sferach życia. I to właściwie w każdej ze sfer. Zatrzymam się na ochronie zdrowia. Nie tak dawno zrobiliśmy wszystko w sensie negatywnym, ażeby doprowadzić do prywatyzacji tejże służby czy ochrony zdrowia. Pamiętam również dyskusję na temat odebrania praw, skrócenia czasu pracy pracowników ochrony zdrowia. Chodziło o diagnostyków, o radiologów, o fizjoterapeutów, którym zgodnie z normami europejskimi uważano, że jesteśmy tak dobrzy i sprawni i nasze aparaty są tak doskonałe, że mogą pracować przez normalne 8 godzin. Otóż pan obnażył i dowiódł, że właściwie mamy do czynienia z wielkim kłamem polegającym na tym, że kontraktowane są świadczenia zdrowotne na aparaty, które są w 80% zniszczone. Że przy tych aparatach pracują ludzie, którym odebrano możliwość skróconego czasu pracy. 90% aparatu jest złych, a więc pozwalamy ludziom pracującym przy obsłudze tych aparatów niszczyć zdrowie, doprowadzamy do oczywiście niszczenia zdrowia i naszych pacjentów. Stąd też moje pytanie jest następujące. W ilu takich sytuacjach w placówkach zdrowia pan dokonał kontroli 44 zakładów, w ilu takich miejscach zakończyło się to doniesieniem do prokuratury w związku z działaniem na szkodę pacjentów i oczywiście dopuszczenie do tego rodzaju działań przez Narodowy Fundusz Zdrowia, który kontraktował świadczenia? Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani poseł. Pytanie zadaje